Siemaneczko, z tej strony Exo, to jest kolejny odcinek z Phasmophobii na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną Czapli?
Będę sławny za to?
Nie. I Acid.
Kurwa.
Cześć.
Acid lubi kraść termometry, ale w sumie te termometry to się nie przydają w ogóle. Dobra, ja się
Ja nie chcę go.
Dobra, ja ready.
Więc tak, zdarzenie paranormalne, sól, krucyfiks, Paul John.
Kamery na głowę i lecimy. Kamerę na łypse weź.
Wziąłem.
Tam za tobą. Tam na ścianie są.
To chyba źle, nie?
Hmm.
Gejowo to.
Hello, are you here? Where are you? Give me a sign. Are you here? Hello? Are you here?
Dobra, lecimy.
Hello, hello, show your...
Show yourself! Where are you?
Mam kość.
Gówno mi.
Hello, are you here? Stupid ghost, open the door.
Ja sobie z E M F-ką będę chodził, bo...
Open the door. Open the door, stupid ghost.
To jest przykre, ale...
Open the door.
Tak to działa.
Open the door. Open the door.
Można się w szafie chować jak coś.
Hello, give me a sign.
<laughs>
Do something. Ghost? Hello?
Ale zobaczcie, jak tu ładnie wszystko wygląda, jakby to nowiutki domek był, co nie?
Do something. Hello, hello.
Band.
Hello. Hello. Do something. Show yourself. Give me a sign. Sign, sign. Come on. Hello, hello.
Tu nie widzę korków. Tu też nie ma.
Are you here? Here are you?
A nie są.
Here are you? Here are you?
O, luks.
Hello.
Luksus.
Are you?
Turu. Shantuje nas pewnie.
Hello. O tak, o dwa. Hello.
Zero. Zero stopni. Tu będzie.
No to mroźne.
Ta, tu mam zero. Rzucił piłką z góry.
Tu, czyli gdzie? Nie, o, o, o! Dwójeczka E M F-a na górze.
Tu jest minus jeden w kącie. Gdzieś na schodach.
Halo, mobilki.
Tu w kuchni jest minus jeden.
O, tu, tu.
Tu jest.
Piątka. Piątka. Mroźny.
Mroźny i piątka.
Phantom Banshee.
Znowu.
Odciski Bor.
No dobra. Czyli pewnie będą orby. Orby.
Możliwe, bo żadnych drzwi nie otwierał w sumie. Przynajmniej nie słyszeliśmy.
Idę z kamerą. Andrzej, kameruj. Andrzej, pole kielicha.
To się kameruje.
To już się kameruje?
Kamerzysta! Kamerzysta na kanapkę. Stanowski.
Czaplić punie.
To.
Nic. Orby, orby.
To już zapali światło na...
Fantom. Zadania yy, pana, paranormalne i krucyfiks.
Sól już jest rozłożony.
Ale...
Tu. Weź aparat, weź szybko aparat, bo to zniknie. Tu masz aparat. Nie. No, ty chamie. Dobra, już nie ma. Ja nie wiem, czy zrobiło nawet. Dobra, no to mamy fantoma. Co tam trzeba? Sól rozłożona. O, sól. Wszedł w sól. Gdzie ten aparat? O.
Ech, to idę po aparat.
Zostawiłem go tam samego. <laughs> Zamknąłem mu drzwi.
Nieważne, niech tam siedzi, niech się bawi.
Tak.
Gadaj tam, Czapli, z duchem.
Tu trzeba krucyfiks, zdarzenie paranormalne.
Ty, patrzcie, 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 patrzcie.
Kruce... A, daj krucyfiks.
<laughs> Ty, patrz.
Nothing detected.
No wołaj go, wołaj go. Nazywa się Paul Jones.
A czemu, czemu, czemu było?
E, Marek!
No nie.
Co?
<laughs> Marek.
Co? Idę mu tam zdjęcie.
Idę też.
Dobra.
Panowie.
No co?
Zesrałem.
Chuchnął ci do ucha?
Hello, show yourself, stupid ghost.
Paul Jones, show yourself. Show yourself.
Stupid ghost, show yourself. A gdzie są krucyfiksy?
Tu leży jeden. Show, show yourself, show yourself.
Gdzie daliście krucyfiksy? A tu jest jeden. Show yourself, stupid ghost.
Show yourself.
Come on, don't be shy. Show yourself.
Attack. Attack.
Hunt, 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 kill, kill, kill.
Show yourself. Show yourself, ghost. Show yourself. Show me your... Oh. Show yourself. Come on. Wyłącz mnie to.
A, to chyba on, panowie.
Show yourself.
Usłyszałem go w te, radiu.
Uuuu. Uuuu.
To chyba dziecko.
To wy się bawcie.
To chyba dziecko.
Weź to wyłącz radio.
Hmm. Ja czekam, aż ich zhuntuję, wiecie? No tu jest. Tu gdzieś. W tym miejscu.
Show yourself.
Ja nie było. Jakby ich zhuntował. A mnie nie.
Show yourself, stupid ghost. Come on, show yourself. Show yourself. Po co nam te krucyfiksy? Są do dupy.
A, idę zobaczę, może zaliczyło już krótko.
Może. To ty idź.
No Czapli nie chce pogada.
Show yourself.
Spier...
Ta, musiało zaliczyć, bo była aktywność na dziesiątce. Jop, zaliczyło. Czy już atakował?
Dobra, to trzeba wywalić tego. Pa, nie przejdzie. Masz. Show yourself. Show yourself, stupid ghost. Come on, show yourself. Show yourself, stupid ghost. Dobra, no ty suko! Nie zdążyłem zrobić zdjęcia. Show yourself, stupid ghost. Come on, show yourself. Show yourself.
Zaliczyło ducha, wiecie? Ej, wiecie? Bo chyba fantomowi jak się zdjęcie cyknie, to on znika na chwilę, wiecie? Ale paranormalnego nie zaliczyło, to jeszcze raz.
We might be fucked. Already.
Halo, halo!
No chodź, Czapli.
Halo, halo, show yourself. Ej, nie, no bo przecież jak on, jak zrobiłem mu zdjęcie i sobie zniknął, to się nie pojawił.
To nie było
O shit. Znowu mu zrobiłem zdjęcie.
No co rzucasz?
Ale jaja.
Zaliczyło paranormalne, czy nie?
Chyba się zmywamy, co?
Nie, no czekaj, Czapli niech tam zobaczy jeszcze.
No chyba tak.
Dobra, dobra, zaliczyło.
Pogadaj z nim, zaliczyło.
Zaliczyło, ale ci.
Ty, weź, żeby ten...
Weź, weź.
Weź powiedz, żeby się pokazał, zdjęcie trzeba mu zrobić.
No weź! Paul Jones! Ja pamiętam.
Coś pika. To chyba piłka.
Nie, to dobrze, to dobrze, to dobrze.
<laughs> Coś pika, coś pika.
To dobrze? Tak?
Ta, to dobrze, to dobrze.
Tak, tak. A weź zgaś latarkę, jak możesz.
Show your...
Dzięki.
Show yourself! Come on! E, za, e, zapaliło się światło.
O nie, tak, za, za mocno. Tak to nic nie widać.
Dobra, ufał.
Ty, I M F piątkę ma.
No dobra.
O, sanity, sanity. Dyszkę skoczyło, znaczy sanity, y, aktywność. Dyszka skoczyła, chyba mu się pojawi zaraz.
Czekaj, czekaj.
Spadło. A jakie sanity ma? siedemnaście, dziewiętnaście. Skąd ty masz pięćdziesiąt procent sanity?
Nie wiem.
Jak ty chyba pipa jesteś, że tyle masz sanity.
Nie. Ja cały czas w domku byłem, ja cię przepraszam, ja cały czas w domku byłem.
Cały czas aktywny.
byłem.
<laughs> Nie, to ja cię przepraszam. No co, Hunta nie chce zrobić?
No co tam? No, no nie, <laughs> nie chcę, no.
Cały czas aktywny. Podej. Jest hunt, jest hunt.
O, jest, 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 jest.
<laughs> Proszę, go zabiję.
On chodzi tam. Uciekaj!
Uciekaj! Uciekaj! Uciekaj! Nie wyjdziesz z domu, uciekaj! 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 No i dupa.
<laughs> No nieźle.
Ale głowę mu wygięło. Czy ja mam pomysł, ja mam dobry pomysł. Nie, chyba tutaj nie znajdę piwa. Chciałem dać piwo, żeby <laughs> stara nawalona leżała.
Dobra, idziemy. Chodź.
Ta. <laughs>
No i zginął chłop. A...
Ej, no nie, źle zrobiliśmy, bo on pieniędzy sobie nie zarobi.
No. Ale zauważyłeś, że ten, że na tych, na... Na kamerze nie widać teraz ducha?
A nie wiem, nie, nie zwróciłem uwagi na to.
Nie, ja go, ja go nie widziałem.
Hmm.
No dobra. No dobra. Trzeba, Fantoma mieliśmy, spoko. Dobra, to my robimy krótkie cięcie i za chwilę się znowu widzimy.
Hmm. Mówiłem.
Dobra, jesteśmy z powrotem. I lecimy.
Już wszyscy. Let's go.
No i ten awczy. Ciul z nim. No awczy.
Więc pierwszym krokiem do y, zostania
O, naprawiłem.
Yy, gadamy w grze, wiesz?
martwym jest... Aha. Więc pierwszym krokiem do zostania łowcą duchów jest posiadanie latarki jak Bogdan Bonner.
Co za mną chodzisz?
Bu.
Za tobą chciałbym.
Być kur...
Coś ci
Upadło.
No chyba tobie.
Ale fajny no taki niezapełny.
Garaż.
Żeby cię tam duch złapał.
Drzwi są zablokowane.
<laughs> Lecimy, szukamy duszka.
Mamy kamery?
Ale na strychu wysoka temperatura, tu go nie będzie. Chyba dół gdzieś.
Tak, tak.
Na dole było najmniej.
Mam, mam takie grube coś w stylu miski i na dole to pokazuje trzydzieści. To dobrze?
No to idziemy. Gdzie?
Czy źle?
Gdzie?
Tu. Tu.
Dosłownie
Tutaj.
Czyżby w kuchni był?
nie, tutaj jest. Tutaj już jest zero, a przy schodach jest trzydzieści.
Więc...
No to czyli chyba tu mamy ducha. No dobra, to wiemy przynajmniej gdzie ten duszek. Lecimy.
To, to, to co, kamery
Te. Uala Boga. A, trzeba kamerkę wziąć, cyk, cyk.
Ej, wy mnie słyszycie w grze, czy mnie nie słyszycie?
Nie, nie słychać cię w grze.
O, okej, to pok trochę.
I to dawajcie, idziemy do wana wszyscy. Zrobimy krótkie cięcie, żebyś to naprawił. Czapli, chodź do wana. Dobra, to my robimy krótkie cięcie i za chwileczkę się widzimy. Naprawimy to. Dobra, my jesteśmy z powrotem. Nie udało się naprawić. Wybaczcie, ale AciD będzie na Discordzie mówił. No i...
Nie wiem, pewnie muszę zresetować grę, żeby to zadziałało. Nie wiem, o co chodzi. Nagle tak wywaliło mi, że tak powiem, mikrofon.
No. Dobra. Kamerę to mamy. Widzisz?
Także wy wywołujecie ducha.
Mhm.
No.
Dobra. <coughs>
Pogadam z nim.
Okej.
No. Też sobie idę z nim pogadać. Hello, are you here? Hello, are you here? Hello. How old are you? Are you here? How old are you? Give me a sign. Hello. Are you here? Show yourself. Say something. Come on, ghost, say something. Are you here? Are you angry? Are you mad? Can you say something? Are you angry? Are you a bad ghost? Are you a... How old are you? Say something. Nie odpowiada. Ja sobie... Ja I M F-kę tu zostawię.
A co on nie, nie, nie
Rozmawia.
Nie wiem, nie gada nic.
Co mi się z grą dzieje? Nie wiem, czy widać to było na nagraniu, że tak zielono mi zaczął migać ekran. Nie wiem czemu. Dobra, po huncie.
Wiem, gdzie się respi.
To, to dobrze.
Okej, okej, już, już.
Albo na schodach, albo tam na dole, bo słyszałem, że na pewno schodami się bawił. Schody na górę wchodził na pewno. Więc albo schody, albo to właśnie gdzie jesteś.
Hello, are you here? Hello? Are you here? Say something. A może jednak w kuchni? Idę po U V.
W takim krótkim czasie. O, super.
Mi- Miga mi e, e, latarka, nie?
U góry się respi! U góry!
Ja chciałem powiedzieć na Discordzie, ale no wiesz, hunt był.
U góry! No.
I tak jak mówię, krótkofalówkę. <laughs> O, ścianie głowy ma. Chciałem powiedzieć, że na górze się respi.
O nie! Dobra. Ej, no masakra. Ale dowodów. O, to on się u góry respi, ale gdzie? A ci chodź, pilsy weźmiemy.
Bierz, bierz.
Dobra, jedną kamerę. Nie wiesz, w którym pokoju się respi?
Kurde, masakra. Ty, Acid.
No, co, co jest?
Gdzie? Nie wiesz, gdzie on się respi?
Nie, wiem, że na górze. Gdzieś tutaj w tym miejscu chyba.
No bo dość tu weszłem.
Mniej więcej. To jest światło zapalone.
No tu było zapalone, jak ja tu weszłem nawet. Ty, to on tu jest. Ty, on tu musi być.
Odcisków nigdzie nie widzę.
Dobra, zostawimy to tu. Idziemy, no. Tak, tupnął tam. Tupnął. On tam jest.
Masz, pogadaj z nim, bo ja wiesz, nie mogę w grze.
Nie, czekaj, ja idę na orby, zobaczę szybko.
Dobra.
Chodź se pilsy weź, bo masz niską psychę.
Dobra, dobra, przyjdę. I M F K dwa.
Orby, orby. Dobra.
Telefon dzwoni.
Poltergeist może być. A on nie lubił czasem telefonami dzwaniać?
Nie wiem, nie wiem, musisz zobaczyć co tam.
Chodź, idziemy. Chodź.
Ja idę pilsy wziąć.
To nie, bo kurwa.
Ale ty możesz z nim pogadać, bo ja i tak nie mogę w grze.
Nie, bo mnie zaatakuje.
Nie? Dobra, dasz radę. Chociaż jak ty zginiesz, no to ja sobie nie pogadam.
No właśnie.
<laughs> Dobra, to czekaj.
I książka przydałaby się.
Dałem tam książkę jedną.
Jeszcze jeden dowód byśmy potrzebowali w sumie.
Y, mamy tylko orby, tak? Mroźnych nie było?
Mhm, nie.
Okej.
Korki wyłączył. Niczym nie rzucał. Hello, are you here? How old are you?
Are you angry?
Książka nie jest zapisana.
Hello? Are you here? How old are you?
To ja.
Are you angry? How old are you?
Odcisków na pewno nie ma.
Are you here?
Dupię to.
Say something. Write something, ghost. Come on. Write something. Show yourself. Hello. Say something. Say something. Come on. Write something. Here you have a book. Write something. Come on, ghost. Say something. Write something. Come on, ghost. Show yourself. Come on. Come on, ghost. Don't be shy.
A jak coś, to książkę na kamerze będzie widać.
Show yourself. Show yourself. Ah, God, are you angry? How old are you? Nie odpowiada.
Okej, to nie mamy odcisków, nie mamy gadałki.
Hello, are you here? Nie chcę. Nie chcę odpowiadać.
Odpada Poltergeist, Jinn, Mara i tyle. Te trzy duchy odpadają.
A jakie dowody jeszcze możemy mieć?
Ale wyjdźmy na spokojnie i zaraz zrobimy to na dwieście I Q.
Mhm. Nie chcę odpowiadać. Nie chcę zapisać książki.
Why not?
Jeśli to będzie E M F-ka i pismo, to będzie Shade. Mroźnych na pewno nie będzie, więc Phantom odpada. Czekaj, czego nie mamy? Spirita na pewno. Spirit, y, Poltergeist, Jinn, Mara. Plus do tego dochodzi odciski, to będzie tylko ten mroźne, Phantom, Mara, Jurek. Czyli to będzie tylko i wyłącznie E M F-ka plus pismo i to będzie Shade. Tylko taki jest zestaw. Lecimy? I to jest Shade na stówę.
Tak, próbujemy, no zobaczymy.
A Shade jest, Shade jest nieśmiały.
Mhm, tak.
Więc no właśnie.
On nie daje żadnych znaków, nic, paranormalnych, nic.
No to lecimy.
Normalnie już się powinienem pojawić, mieliśmy, ja miałem dwadzieścia psychy, ty dziesięć, no to... No dobra, zobaczymy, co to był za duszek. Ja się odciszam na Discordzie i...
Zabierzcie mnie <laughs> ze sobą. Aj chuj.
Nie, ty zostajesz. Nie powinieneś się odzwać, bo nie żyjesz. Był to Shade, no, mieliśmy rację.
No, dwieście I Q.
No i super. Dobra, to ja się żegnam. Siemano i cześć. Był ze mną AciD
Cześć, cześć.
i Czapli.
Cześć, cześć.